Dzisiaj jest niedziela, 14 lipca. Jest godzina, dochodzi 18. Właśnie w tej chwili karmię moje młode gołębie. Jak widać, bardzo łapczywie pobierają pokarm. Otrzymują teraz karmę dieta lotowa firmy Eupol i jest to mieszane w proporcji 1 do 1 z jęczmieniem. Czyli taka lekka karma. Tutaj okazuje się, że zamojskie muszą być trzymane na lekkiej karmie, żeby miały odpowiednią wagę, żeby się nie zatuczały. I tutaj staram się w tej chwili właśnie zapanować nad tą ich wagą. I one w tej chwili otrzymują tam około 20 gramów karmy na jednego gołębia. Czyli tam dosłownie taka czubata łyżka dobra na jednego ptaka. No i to musi im wystarczyć. Po tym jak karmię ptaki w ten sposób, obserwuję już pewien postęp. Chociażby ostatni lot z udziałem blankopów, gdzie gołębie już bardzo ładnie szły do góry. Także mam nadzieję, że teraz te loty będą coraz lepsze. Dzisiaj gołębie siwokrasę wypuszczałem do lotu. One były w powietrzu tam około godziny i 20 minut. Nie był to jakiś imponujący czas rzeczywiście, ale jest to postęp w stosunku do tego, co ostatnio się działo tutaj z większością moich ptaków, gdyż wiele z nich rzeczywiście tutaj nie wykazywało jakiejś chęci do lotu, a obecnie obserwuję naprawdę coraz większe tutaj zdolności lotowe u gołębi. One coraz chętniej same się podrywają i zabierają się do góry bez żadnej zachęty. Także mam nadzieję, że takie utrzymanie na tej karmie tutaj pomoże mi rzeczywiście opanować to towarzystwo. Tak wygląda ich karmienie. To wszystko, co one tutaj dostaną, to zjedzą praktycznie. Zostaną tam jakieś resztki tylko, które one sobie jutro rano jeszcze tam dodziubią. Albo zjedzą wszystko na raz. Jeżeli dobrze pójdzie, to zjedzą wszystko od razu.
Gołębie, jeżeli są tak karmione, to też rzeczywiście, kiedy pobierają pokarm, nie zwracają uwagi na hodowcę. Są zajęte tutaj jedzeniem i to jest dla nich w takich sytuacjach najważniejsze. Jak tutaj może niektórzy z Was zauważyli, wśród tych młodych gołębi nie ma ani jednego blankopa. Czwarty blankop nie wrócił z piątkowego lotu i tutaj szanse na jego powrót drastycznie maleją. Natomiast pozostałe blankopy ja już przymknąłem w tym gołębniczku z gołębiami dorosłymi, no bo po prostu stwierdziłem, że te ptaki muszę zostawić w hodowli, żeby oprzeć na nich dalszą hodowlę blankopów, pozyskać tutaj do parowania z tymi ptakami gołębie od innych hodowców. No i dlatego muszę sobie zostawić część ptaków dla siebie, a część ptaków na wymianę. Także dlatego wszystkie blankopki w tej chwili już zamknąłem, przekonałem się, że rzeczywiście one sprawdzają się w locie i mają dobrą orientację. Uważam, że gołębie otrzymane od pana Olka Bełza, te blankopy, to bardzo wartościowe ptaki. W mojej ocenie tak jest i wielu moich kolegów, więc rzeczywiście tutaj taką decyzję podjąłem, żeby je odizolować. Jutro kolejna grupa gołębi będzie ćwiczona z lotu w starcie takiej ze skrzynki. Zobaczymy, jak sobie poradzą. Jutro mamy ochotę wypuścić gołębie siwe, których tutaj trochę jest w moim gołębniku. Zobaczymy, jak się zachowają jutro siwki. Tutaj widać tą karmę dokładnie. Jęczmień, jakieś tam drobne nasiona z tej karmy, dieta lotowa. Gołębie fajnie ją pobierają. Nie zastanawiają się zbytnio. Pewnie na początku wybierają to, co lepsze, ale potem już spokojnie jedzą jęczmień. To jest zupełnie inna zasada karmienia niż u gołębi pocztowych. Gołębie pocztowe na takiej karmie niewiele pewnie byłyby w stanie pokazać. Natomiast dla zamojskich i innych często gołębi wysokolotnych taka właśnie karma jest najbardziej odpowiednia w sezonie lotowym.
W niedzielę 14 lipca wpuszczam do lotu 8 gołębi. Wszystkie takie krasy, siwokrasy i dwa czarnokrasy. Pogoda jest taka z lekkim zachmurzeniem. U góry niebo takie zaciągnięte takimi rzadkimi chmurami. Praktycznie bez wiatru. Temperatura 15 stopni. Wypuszczam gołębie z pierwszego i drugiego lęgu. Jeden z nich wczoraj zauważyłem, że wywraca się, koziołkuje. Spróbuję go dzisiaj namierzyć. Chyba że w mniejszej grupie nie będzie tego robił. Jest godzina 6:40. Wypuszczamy gołębie. No na razie nie fika. Żaden. O, fiknął. No to już muszę się przyglądać, który to robi. Fika. Fiknął. Fika, ale idzie ze stadem do góry. No minęły 3 minuty lotu. I gołębie są w tej chwili na jakiś, no powyżej 150 metrów. Zoom mamy w tej chwili 284 dokładnie. I takie widzimy. Jak ja oddalę, no to o, tak sytuacja wygląda. Spróbujemy je namierzyć. Są 3, 6, 8. Rozdzieliły się. No i na tym pułapie nie widać, żeby tam któremuś przychodziło do głowy jakieś fikanie. Trzymają się grupy.
Jest w porządku. Bardzo spokojna pogoda, temperatura tam około 15 stopni. Fajny, rześki poranek. Zobaczymy, jak to będzie dzisiaj wyglądało. Mija 5 minut lotu. One są już na jakichś 300 metrach. Teraz je obserwuję na... Oj, uciekły mi. Spróbujemy złapać. Są. Teraz jest zoom 748. Teraz cofnąłem troszkę, 642 w tej chwili. 642. Szerokość. Długość dokładnie, przepraszam, ogniskowej obiektywu. No i tak to wygląda. 3, 6, 8, tak? Są wszystkie? Tak. Nie rozdzieliły się, trzymają się razem. 8. minuta lotu. Już są na kropeczce. W tej chwili zoom 856 mm. Długość ogniskowej obiektywu 856 mm. Na tej wysokości są gołębie. Mniej więcej tak myślę, że nie wiem, 700 metrów. Kropeczki. Trzymają się cały czas w zwartym stadzie. Jeszcze stopniowo podchodzą do góry. A teraz troszeczkę rozciągnęły. O, ten jeden był z boku, ale łączy. Jeden tam troszkę odchodzi. O, teraz się rozciągają. Jak mi się rozciągają, no to autofokusik lekko je gubi. Z powrotem je mamy. O, ładnie. Zobaczymy, jak tam długo posiedzą. Na razie dość dobrze to wygląda.
No jest 23 minuta lotu. Troszeczkę gołębie obniżyły teraz. Zeszły na jakieś 300 metrów. Tak sądzę mniej więcej. O, teraz mamy zoomik o 362 w tej chwili. Jakie tak wszystko obejmujemy. Taką mamy długość obiektywu 362. O, jeden szybuje. I to jest chyba ten fikacz. Tak sądzę. Pogoda nie uległa praktycznie zmianie. A warunki wciąż bardzo podobne. Natomiast tam one u góry pewnie mają inne warunki niż my tutaj na dole. A już grubo minęło pół godziny. Pozostają na tym takim pułapie jakieś 300 metrów może. Dość szybko lecą, dlatego są na niższym pułapie. To nie jest taki wolny lot. Powinny być 3 razy wyżej, 4 razy wyżej i tam pływać. One tutaj takim sprintem lecą. Tak mi się wydaje, że to jest też kwestia tutaj jeszcze wagi. Jeszcze trzeba gubić. Schodzić z wagi muszą.
Dochodzi 45. minuta lotu. Trochę teraz obniżyły znowu. Tak, już teraz to jest 150 metrów. O, mniej już jest. 70 metrów nad gołębnikiem. Obniżają. Coś obniżają. A dopiero 45. minuta lotu dochodzi, także zobaczymy, czy się jeszcze podniosą. No, dochodzi 55. minuta lotu, one z powrotem podbiły i są na jakichś 200 metrach. Teraz tu jestem na drodze z psem na spacerku, dlatego linia energetyczna się przebija. Ale o, okej. Zoomik jest 400 w tej chwili.
Oj, Marek. Bo lornetkę patrzysz na nie?
No, filmuję je.
Aha.
No hej. Sąsiad idzie nam przy do kościółka. Także podniosły się z powrotem. Jest nadzieja. Ale to raczej tam już długi lot nie będzie. Minęła godzina lotu, one są w tej chwili na wysokości jakichś 500 metrów. I tam jakiś pocztowy chyba do nich doszedł. Czy mi się wydaje? 2. No 9 ich jest. Jest 9 gołębi. No 9 gołębi jest. Czyli doszedł do nich jakiś pocztowy chyba. Już takie zjawisko obserwowałem. Mnie gołębnik zamknięty, więc nic nie mogło tam dojść. Także podniosły się.
I tak to wygląda, oddalimy. O. A ja jestem na spacerze. I tam z tyłu dalej jest mój dom. Z brązowym dachem. Na wprost. A cały czas jest 9 gołębi. To jest dziwne. A że pocztowy na taką wysokość wszedł? Już nie widać tutaj, kurczę. Po stylu lotu to nie widać. Ale 9 jest gołębi. Cały czas jest 9 gołębi. A jest 7:51. Nie mogę się zorientować, który to tam dołączył i co to jest za gołąb. Przybliżyłem specjalnie, żeby je obserwować z większą precyzją, ale przez wizjerek trudno tutaj ocenić. One były wszystkie jakieś krasy. Wszystkie miały białe lotki. No, będą chyba siadać. Przybiegłem z boiska szkolnego. Siadają.
5 na gołębniku, 4 zostały. No 5 na gołębniku i 4 w górze. Co tu z nimi jest? Za dwie ósma. 7:58. 7 gołębi jest. No i 2 w górze. Jeden i drugi. A to jest jakiś obcy gołąb. To jest chyba pocztowe. To jest gołąb pocztowy. Ale taki nie wygląda jak pocztowy. Poszedł. Jest 8. Komplet na gołębniku. Wszystkie 8. A kolega ich zostawił. Chyba to był pocztowy gołąb.
A jest w tej chwili 9:00. Na niebie taka ładna grupka gołębi, które same się tam wybrały zupełnie z własnej inicjatywy. I tak nawet dosyć ładnie jak na tą dużą grupę chodzą. One są w tej chwili na jakichś 250 metrach. Dosyć to przyjemnie wygląda. Na Zoomiku 422 w tej chwili oglądamy. Na takim zbliżeniu. Natomiast cały czas szybkie zwroty. To jeszcze jest za duże tempo lotu. Jest 10:10 w niedzielę 14 lipca i kolejna ekipka jest u góry. Ptaki same się podnoszą, młodziaki i idą na niebo. I bardzo ładnie, elegancko.